Nie milkną komentarze po zorganizowanej po raz pierwszy przez wójta Konrada Kuświka Gali Sportu w Kraszewicach. Na liście gości, ku zaskoczeniu wielu osób, między innymi starosty Lecha Janickiego, zabrakło osoby związanej ze sportem w gminie, trenera lekkoatletów Dawida Sobieraja. Sam zainteresowany również nie kryje swojego zdziwienia. Pomysł zorganizowania gali sportu i docenienia sportowców reprezentujących gminę nie tylko na szczeblu wojewódzkim, ale i ogólnokrajowym pochwalił starosta ostrzeszowski. Lech Janicki w swoim wystąpieniu nie ukrywał jednak, że wśród zaproszonych gości powinien znaleźć się Dawid Sobieraj, trener kraszewickich lekkoatletów, którego podopieczni mają na swoim koncie wiele sukcesów.
Brakuje mi tu jeszcze tylko Dawida Sobieraja, bo on jest dla nas też takim symbolem człowieka, który się dzieli na pół pomiędzy Ostrzeszów a Kraszewice, albo między Kraszewice a Ostrzeszów. Ale to słuchajcie, to owocuje niesamowitymi efektami w postaci kraszewickich lekkoatletów, którzy zdobywają, zdobywają laury na arenie ogólnopolskiej.
Do sprawy odniósł się wójt, a zarazem jeden z organizatorów gali.
Dawid, że tak powiem, ma już trochę rangę bardzo dużą, ponadpowiatową albo ponadpowiatową. Dawid jest doceniany w wielu innych też wydarzeniach.
Kiedy jednak w internecie pojawiła się relacja z wydarzenia, w mediach społecznościowych zawrzało. Internauci poddawali pod wątpliwość wybór na trenera roku Sławomira Szmaja, którego osiągnięcia w dwa tysiące dziewiętnastym roku, jak zauważyli, nie konkurują z rangą osiągnięć trenera Dawida Sobieraja. Brak uhonorowania trenera Dawida Sobieraja świadczy jedynie o braku profesjonalizmu działaczy i osób oceniających, zauważył jeden z internautów. Wywołany do odpowiedzi trener nie ukrywał swojego zaskoczenia brakiem zaproszenia.
No przyznam szczerze, że poczułem się troszeczkę dziwnie, że nie zostałem zaproszony. No wójt mówi, że mam zbyt duże sukcesy, no ale przecież był tam mój zawodnik, który jest, który, z którym razem tworzymy te sukcesy. Mimo wszystko uważam, że jestem kojarzony ze sportem w Kraszewicach, a dlaczego zostałem pominięty, to naprawdę dokładnie nie wiem. Nie biorę sobie tego za jakąś złośliwość, raczej uważam, że gdzieś ludzie, którzy tą galę z wójtem organizowali, no popełnili tam dużo błędów, może były jakieś naciski na wójta, żeby jednak każdy coś otrzymał. No niestety tak gali się sportowych nie, nie robi.
Sobieraj wielokrotnie podkreślał, że z wójtem nie jest skonfliktowany, a ich współpraca do tej pory układała się wręcz wzorowo.
Wójt zawsze pomagał mi i Kacprowi. Mieliśmy dofinansowania na obozy, na wyjazdy Kacpra, na, na zawody. Także no troszeczkę taka dość dziwna sytuacja, że tak powiem.
Zdaniem Sobieraja na liście gości zabrakło wielu utytułowanych sportowców.
Taki rok jak rok dwa tysiące dziewiętnasty dla kraszewickiego sportu nie wiem, czy się zdarzy szybko. Oczywiście chciałbym, żeby to był już następny rok, ale No wyobraźmy sobie Kacper Jastrzębski, dwukrotny mistrz Polski, reprezentant Polski, odznaczony nagrodą Karola Hoffmana w Poznaniu, Dawid Kleinert, dwukrotny mistrz Polski, reprezentant Polski, zdobywca Pucharu Świata, Sara i Kaja Wróblewskie, które zostały również pominięte. Dziewczęta w dwa tysiące dziewiętnastym roku zdobyły tytuł mistrzyń Polski w koszykówce w swojej kategorii wiekowej. Dodatkowo reprezentowały Polskę również wcześniej w streetballu. Patryk Palat, zawodnik trzecioligowy ligowy piłki nożnej, czy Igor Kowalczyk, który również dostawał propozycje z es em esów sportowych z K K S-u Kalisz, wielokrotnie wybierany z bramkarzem poszczególnych turniejów. Dlatego mówię, no, można było zrobić to z taką pompą, że nie jedno miasto e, zazdrościłoby nam e, takiej, że tak powiem, siły sportowej, jaką mamy za dziewiętnasty rok.
Wójt nie chce już wracać do tematu i pojawiających się w internecie komentarzy. W rozmowie z naszą redakcją zapewnia, że kolejna edycja gali odbędzie się w przyszłym roku. Czy w takiej samej formule, czy też organizatorzy wezmą pod uwagę sugestie internautów i określą zasady, według których przyznawane będą poszczególne wyróżnienia? To pytanie pozostaje dziś bez odpowiedzi.